No, ty jesteś kurwa dobry pisząc.
Dobry, dobry, no.
Zamknij mordę, ty, szmato jebana, ty.
Ty kurwa zamknij mordę, co kurwa chuju.
Dziwko, prostytutko, nie wiem jak cię nazwać jeszcze, kurwa.
Ty jesteś prostytutka, kurwa, męska dziwka, wyspierdalaj.
Kurwa, ty jesteś szmatławiec dla mnie i tyle, no.
Ciebie w dupę ruchają.
Zamknij mordę, kurwa.
Ważne, że ja zarabiam, a ty możesz... Pisz jeszcze chcesz, co chcesz.
<laughs>
Pisz co chcesz, kurwa.
Ej, stul, kurwa, wary swoje.
Możesz se kurwa pisać co chcesz, kurwa.
Patrz, bo ci z dupy stolec wypada, kurwa, uważaj.
Patrz, nagrywamy.
Patrz, będziesz kurwino na YouTubie, szmato.
Nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy.
Ty też będziesz.
Także pisz co chcesz.
No, ty se,
Pisz.
Też,
kurwa, mózg se
No mów, mów,
ty też jesteś
nagraj.
mów, mów, wykaż się.
nagrywana, szmato.
Nagraj se twój mózg.
Wykaż się, wykaż się, wykaż się.
Ty też, dziwko, jesteś nagrywana, także mów dalej, szmaciuro.
No, a chuj mnie to obchodzi, ważne, że ja zarabiam.
No, mnie też chuj obchodzi, dziwko.
No, no to nagrywaj się. Tylko zależy, ile kto zarobi.
Kurwa.
Dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Blondyna.
To zarobi, ty hajs się liczy, ty
Wielka blondyna się znalazła.
No.
szmaciura.
No. Pisz sobie.
Ta pokacycki te twoje obwisłe po same kolana,
Hmm? No ty
No cycki
szmato.
kurwa nawet
pokaż.
Kurwa, szaman, chciałbyś taki futer rybacki zobaczyć?
cycków nie masz, kurwa, kurwa, jakieś kurwa siatrapy, to kurwa brzuch większy od cycków, kurwa.
No niech, niech pokaże cycki, jak taka cwana.
Ona ma cycki, kurwa,
Futer rybacki.
Ona nie ma cycek, ona bez cycek jest w ogóle.
Madzia, kurwa. Brzydka, kurwa, jak noc. Nikt ją kurwa nie chce, no to kurwa na bigo wchodzi.
Nawet cycek nie ma. Kurwa. Co ona pokaże?
Ta wzięłaś siebie tłuste
A co mam pokazywać, kurwa?
Ty,
Ja tylko nagrywam, żeby
włosy, bez
locho
kurwa
zębów.
jebana, locho
kasiorę zarobić, co mam pokazywać?
Przestań, kurwino jebana, proszę cię.
jebana. Patrz, patrz locho, patrz locho, już
No ty jesteś kurwina.
Przecież ty masz tak tłuste włosy, ciągle masz tą samą
kurwa siatkę na ciebie robię. Będę, kur, będę na ciebie
No takie
koszulę,
kusował, ty kurwo.
tłuste włosy mam, patrz,
od ciebie jebie
Będę kusował na ciebie, ty
zobacz jakie mam tłuste
strasznie, to jak,
kurwo.
włosy.
kto ma na ciebie patrzeć, ty?
No, no, no widzisz, zajebista.
Ciebie, kurwa, kijem od miotły można tylko dotykać.
Tłuste włosy mam, a ty kurwa nic nie masz. No patrz, jakie mam tłuste włosy, a ty kurwa nic nie masz.
No gdzie masz? Pokaż te włosy.
A tłuste włosy masz, dziwko, ty.
Pokaż, szmato, pokaż te włosy.
No i dobrze. Ważne, że ja zarabiam na tobie kasiorę, a ty nie.
A zamknij mordę, ty, pizdo jebana.
No, jak bierzesz do dzioba, to masz kasę.
<laughs> No, no nie muszę brać, wystarczy, że ciebie nagram.
Ta. W dupę dajesz, kurwa, murzynom.
Taki ryj jak ty, to się sprzedaje.
A była,
Twoja cipa też się sprzedaje na fotce, kurwino.
a była taka piosenka.
No, ciekawe co się kurwa sprzedaje
Rapapara,
Ta
na fotce.
miała mordę jak kopara.
rozjebana twoja piździsko, twoje rozjebane, ty.
Dobre, dobre, dobre. No, zajebiste takie lasie zazdrosne.
Te twoje piździsko na fotce jest.
Zajebiste.
No kurwa,
Mhm. A
Maciuro.
cała pizda taka rozjebana twoja ta, no.
tobie na bigo.
Z garścią w
Nie tylko na fotce.
A ci kurwa nikt nie chce, Madzia.
środku.
Ty kurwa, nikt cię kurwa nie chce, nie? Trzeba lajfy robić, żeby ci ktoś zechciał.
Zamknij, kurwa, pizdo mordę.
No spierdalaj tam chuju tam.
Pizdo mordę.
<laughs> Jazda z kurwiną upośledzoną.
No.
Nie będziesz, kurwa, do moich, wiesz, znajomych się tutaj rzucała, kurwa,
Kurwina to ty jest.
Ta, dziwko.
szmato jebana.
Kurwa.
No, zobaczcie na tą kurwinę, jak wygląda, szmaciura.
No, no, nagrane tysiąc trzydzieści dziewięć.
To szmata, to szmata jest jebana.
No.
Chuj mnie to obchodzić, jak wygląda, kurwa.
Ona nawet pęta
Ważne, że sobie jest
Dziwka.
nie umie obciągnąć dobrze.
kasa.
Dziwka upośledzona.
No, no nie umiem, no i kurwa życie, kurwa, a co to kurwa?
No nie umie, bo wczoraj, wczoraj mi ciągnęła, to kurde słabo tak pociągnęła to, kurde.
Tak, ciągnęła ci. Chciał.
Chujowo to, chujowo, chujowo zrobiła, no.
Nie stara się, nie jebana.
No.
Myślałem, że lepiej na tym wyjdę, a to chuj, no.
Nie wiesz, Maciura nie wie właśnie.
Posmoktała, posmoktała i, i chuj z tym.
Ale dobrze, niech gada dalej.
Maciura Madzia, ty ty jesteś, kurwa.
Nawet nie umie, kurde, obrobić pola.
Ale za mnie pysk, dziwko.
Bo to szmatławiec, kurwa.
Dziwko. Wow.
Wow, jebać cię, dziwko.
Tylko wy, kurwa, samotni jesteście. Szmaciory, szmaciory jebane, kurwa.
Boże, za szybko już zrób sobie przerwę i nie mogę dalej wysyłać tej kurwy upośledzonej.
Klej tą pizdę.